Cześć! Z tej strony Mixer Zdzisiu i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Gramy w Sonic Frontiers, więc subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, a my przechodzimy już do filmu. Zauważyłem, że nie mam pełnych pierścieni.
Time's running out. Where are those emeralds?
Ringów. Pierścieni. Obojętnie, ja mówię ringi. Nie wiem, czemu teraz powiedziałem pierścienie. O, to sobie uzupełnimy, a przy okazji... Nie. A przy okazji jest szansa na pamiątkę. O, jedna! Jedna pamiątka, no widzicie, widzicie widzowie. Czy ja mówiłem, żebyście subskrybowali kanał? Wiecie, żebyście subskrybowali. Moja typowa gadka odcinkowa. Czy nie? Bo nie pamiętam. Ewentualnie nie będzie. O, o, tu jest M K. Tam, gdzie jest... Ile? trzydzieści jeden? trzydzieści trzy, dobra. Pierwszy, no to to jest ten, do którego potrzebujemy trzy. No dobra. My mieliśmy iść tutaj. No staram się, widzowie, na razie odblokować jak najwięcej mapy, żebyśmy mieli. Bo na poprzednich mamy pełno, tak? Tak. Więc wiecie, na tej też warto by było mieć całą mapę. Nie, że teraz y, będziemy robić całą mapę, y, tylko warto by było mieć... Y, o, tu jest... Jak ona ma?
Preparations are not.
Nie pamiętam, jak ona miała. O, tego przeciwnika lubię pokonywać, bo teraz wiem, jak się go pokonuje. Wcześniej... Dwa, trzy. Wcześniej nie wiedziałem. Nawet nie muszę tam iść po to. E, g, g, gdzie, gdzie to? Tam, okej. Okay. E, byłem już tutaj. O, już widzimy. Takie to jest łatwe. Um, najpierw to. Gorzej jakby to było na czas. O, najpierw to. Później to. O. No, okej. I teraz co? Później idzie to jasno-niebieskie. Okej. O, dostałem przy okazji to. O. Po jasno-niebieskim fioletowy.
O. I na samym końcu czarny. <clears throat> I czy dobrze? Tak, dobra figura. <clears throat> No dobra, widzowie. A ogólnie jest gdzieś jakiś portal? Tam jest. Czemu ja poszedłem odkrywać mapę zem... Zamiast iść tam? Mam idealnie jedną zębatkę. No dobra, no to będę odkrywał mapę. Jeśli tak pomyślałem, to tak zrobię. Jakoś ta wyspa nie jest duża. Tak patrzę. <clears throat> W porównaniu do tego, co mamy w, <clears throat> w drugim odcinku, no to dobrze. O, bo mamy tyle. Cała mapka, o, tu, tu się kończy. O, co nie? A jednak nie. Dobra, jednak ta mapka jest większa niż myślałem. Dobra, ale uda nam się. No, na czas coś. I domyślam się co. Wiedziałem. No. O, jest. I ostatnie. Szybko poszło. Myślałem, że będzie, że dłużej nam to zajmie. A tych y, owoców nie zbieram, bo mam max, więc... Ja mam koko, bo nie, nie zwróciłem uwagi. dwanaście, to stać mnie na jedno. No to na razie. To na razie sobie poszukam. Nie, powiedziałem przed chwilą, że tego nie zbieram, a zebrałem. To, tak, to jest to. To jest to i właśnie yy, na, te, na przykład tego przeciwnika będziemy musieli uważać podczas yy, zdobywania, znaczy jak będziemy mieli już zdobyty szmaragd chaosu, to na tego przeciwnika musimy uważać. A to, dobra. To, to jest łatwe. Okej. Wystarczy takie coś zrobić.
Na górze, tym razem. Chwilę. Aha. Jak to możliwe, że wcześniej widziałem, że tutaj jest? No dobra. Gdzie to, gdzie to? Tam. No, zaraz tam dojdziemy. No i... Ogólnie widzowie, jak ja nagrywam ten odcinek, to godzinę temu yy, wrzuci, yy, wrzucił się ten yy, ostatni odcinek. Tutaj, jak mówiłem, widzowie, nie trzeba się śpieszyć. No, to są dobra. Ale teraz wiem, jak to zrobić. O, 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 o. Mówiłem, było chyba sto dwadzieścia sekund, zostało sto sekund, więc nie trzeba się stresować, że jest na czas. A nie czasem właśnie się stresuję robiąc to. To już jest na maksa? Tak wygląda. To na serio? Już jest na maksa? Co jest? Widzicie, widzowie? Czyli jednak ta mapa jest mała. Gdzie? Tam, dobra. Ale jestem pewien, że na pewno w jakimś będzie noc. I będzie to długo trwało. No dobra. Mm. Potem damy radę się wspiąć. Daliśmy radę. Gdzie? Tutaj. Trzeba nocy czas, okej. Dobra. O, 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 o. Takie coś to przyjmę. Okay. Gdzie mamy dojść? A, ja wiem tylko. Dobra. To jak są te, to nie trzeba robić <clears throat> pędem. Wystarczy iść. No, tutaj akurat też skakać. O.
Dobra. Tu możemy sobie tą skrzynkę zrobić. O. Nie. Czas? Co z czasem? Dobra. Yy. Czy dalej? Dobrze, wiem. Już mam. A, ja już szmaragd chaosu to jest. Dobra. A jeszcze dwadzieścia kluczy. Ta mapa jest naprawdę mała. No zobaczcie, widzowie. No dobra, no to tutaj nic nie mamy. To idziemy tutaj. A to był skarbiec wyzwania. O. Dobra, wszystkie ikony. Tam powinniśmy iść. My idziemy w dosyć podobną stronę.
Ruins and treasures. You'd be right at home here, Nux.
No, tylko Nax tutaj nie może być, bo Nax musi... Znaczy, Nax może tutaj być, ale powinien pilnować... Znaczy, teraz nie pilnuje, ale musi pilnować głównego szmaragda. Szmaragda... Szmaragdu? Szmaragda czy szmaragdu? Eee, czemu ta woda była zielona? Nie wiem. Portal tam jest. Tu. Okej. To tam możemy nawet pójść. No nie wiem. Trochę daleko mamy jeszcze. <clears throat> Co nie? No tak, dużo daleko. O, tu M K była. Robiliśmy tą M K. Pamiętam. W tym odcinku nawet robiliśmy. Chyba. Caterpillar. Dobra, nie zamierzam z tobą walczyć, a i tak cię pokonam. Zapytacie się jak? Po prostu odchodząc. Czemu tędy chcę przejść? Bo pamiętam, że zawsze jak były szmaragdy chaosu, <clears throat> to zawsze jeden był taki, że trzeba było coś przejść jakiś...
Aha. Dobrze. <laughs> Myślałem, że będzie inaczej. Bo tam też jest szmaragd chaosu, ten biały. A często na białym... Biały czy żółty? Biały. No a często widzowie na, biały, na białym szmaragdzie chaosu było tak, że jakby mm, to, yy, że, bia- że by zrobić ten biały szmaragd, to trzeba było zrobić jakąś tor przeszkód. No myślałem sobie, że to może nam się przydać. I dobrze myślałem. Dobra, gdzie mam dojść? Okej, mamy dojść tam na samą górę. Tutaj. W pięćdziesiąt sekund. No dobra, spróbujemy. Nie, nie, nie. I wszystko od nowa. Gdzie to było? Teraz. Bo już nie wiem. Gdzie to było? Nie tu. Czemu tego nie mam zaznaczonego? O. Teraz zrobię. A przynajmniej taką mam nadzieję. Bo zostało pięć minut odcinka. Zapytacie się widzowie, skąd to wiem, jeśli odcinek się nie skończył. A ja tego nie komentuję. Przez cały czas tak cicho gadałem? Aha, dobra. Yy, teraz będę gadał głośniej. Nie wiem, czy słyszeliście mnie. Wydawało mi się, że gadam głośno, a tak naprawdę gadałem cicho. No dobra, do żółtego powinno doskakiwać, a nie ledwo do brzegu żółtego. Bo jakby ja mam mm, to, ja mam pokazany y, mikrofon, y, jak mam głośno. No i właśnie y, tam mam y, żółty.
Yy, no i jak jest na żółtym, to jest dobrze. No dobrze wiedzieć. <laughs> Wcześniej nie wiedziałem. No, nie. Teraz nie popełnię tego błędu. Nie! Nie! Okej, jest. Dobra, i... I nie, ta mapa nie jest taka mała. Znaczy jest bardzo mała. Ogólnie to jest Sage. Tu się ta mapa kończy. O, chwilę. Chwileczkę. Hmm. Tak, jest tutaj. Jest tutaj. <laughs> Widzicie to, widzowie? Z przybliżenia. O. Tego nie widać, że tu coś jest. Ale jak oddalimy, to kawałeczek widać. A już jesteśmy tutaj, więc... Więc pójdziemy do tego tutaj. No, Sonic. Przydałoby się łowisko znaleźć. Ogólnie. Bo byśmy mogli teleportować się do tych y, wszystkich... Dobra. Do tych wszystkich y, Koko, Koko starszych, kogo, do Koko starszego i do Koko pustelnika. I wtedy jakby to. Wtedy byśmy mogli się do nich teleportować i szybciej by było. No ale też tak nie jest najgorzej. Dobra. Ogólnie jak y, robicie pęd, to warto patrzeć, ile macie. O, y, czemu? Bo jak wam się pęd skończy, no to cały wam się musi odnowić, a jak wam, a jak będziecie uważać i zauważycie, że będzie mało, to się szybciej odnowi. E, no dobra. No nie. O, jeszcze. Już myślałem, że tu tego nie ma. No, dobra. Najpierw tutaj. Okej. Teraz tutaj. Idealnie ledwo. Teraz tu. Co? Co się stało? I gdzie to jest? Tu.
Zrobiłem... Wolałem, wolałem pójść gdzie indziej, żeby nie było, że jeszcze mnie znowu wyskoczy. Dobra. To. Teraz to. Dobra, mamy. Teraz to. Mamy i meta, meta, meta. Jest! Dobra. Tu mamy dwie, to pójdziemy, znaczy dwa. To pójdziemy tam w dół, ale to dopiero w następnym odcinku. No, mapa. Halo. Widzicie, mapa nie chce mi się odpalić. Wiem, że wy nie widzicie tego, że klikam w ten przycisk, ale musicie mi uwierzyć. O, jest. Yy, to dopiero w następnym odcinku zrobimy. Yy, więc subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Był z wami Mixer Zdzisiu. Do zobaczenia. Pa! Cześć!